Na przykład smartfon Samsung A36 AI.
Testujemy. No MasterChef to ja nie będę.
Cześć widzu, Widzko. Dziś uciekam w stronę Lublińca, tam gdzie kończy się codzienny zgiełk, a zaczyna cisza. Ale na dzień dobry mojej małej podróży coś, co nieco podcina skrzydła. Już na dzień dobry mijam wypadek i dwa auta w rowach na prostym fragmencie drogi. Nie mam pojęcia, co było przyczyną, ale takie obrazy zostają gdzieś tam z tyłu głowy. Po intensywnej wczorajszej pracy czuję, że muszę się na chwilę wylogować ze świata, który ciągle czegoś ode mnie chce. Postanawiam wsiąść na motocykl i kierować się na północ, w stronę lasów, które zawsze działają na mnie jak lek, jak reset. Mijam Brynek, miejsce pełne historii starych drzew, które pamiętają więcej niż niejeden człowiek. W powietrzu czuć zapach żywicy, mokrej ziemi i świerków. Uwielbiam ten zapach. Zapach lasu to jest coś pięknego. Droga wije się przez gęste lasy, które pochłaniają każdy dźwięk. To nie jest wielka podróż, to nie są Alpy ani Bałkany, ale to wyprawa, której dziś naprawdę potrzebuję najbardziej. Bo czasem wystarczy tylko wyjechać kilka kilometrów za miasto, żeby odnaleźć spokój, który gdzieś nam uciekł.
Widzowie, jechałem, by przetestować sobie w końcu mój hamaczek i go gdzieś rozłożyć, natomiast pogoda się spieprzyła generalnie. Nie dopisuje, co chwilę kropi, pada, podobno zapowiadają dzisiaj jakieś nawałnice, burze. Znalazłem sobie taką wiatkę stanąłem. A że ze sobą zawsze wożę coś do jedzenia, więc sobie coś tam przygotuję. Przygotuję, przy okazji sprawdzę garnek, który ostatnio Wam pokazywałem, bo jeszcze nie miałem okazji nic na nim gotować. Jestem bardzo ciekaw, jak się spisze, jak szybko zagotuje się w nim woda i czy w ogóle on się do czegokolwiek nadaje. Także rozbijam się w mojej wiacie i działam.
Ale tu jest cisza, spokój, jak mega fajnie pachnie lasem. Nie jestem gdzieś koło Lublińca. Podłączymy sobie moją butlę. Butla, ale zanim butla, to jeszcze palnik. Jest. Chciałem przetestować dzisiaj hamak, ale warunki nie są <laughs> sprzyjające do tego. Może go tu gdzieś spróbuję rozwiesić. Na razie jestem mega głodny. Jechałem w poszukiwaniu knajpy. Miało być coś interesującego nad pewnym jeziorem. Miała tam być jakaś smażalnia ryb, natomiast teren zamknięty, ogrodzony. No lipa ogólnie. Ogólnie lipa. O, mam, bo już myślałem, że nie mam krzesiwa. Ale krzesiwo mam. No. Magiczne garnuszki. Pokryweczka. No. Zobaczymy, na co się to wszystko zda. Natomiast kawusie sobie muszę zrobić. No i coś przekąsić. I coś przekąsić. Mam nadzieję, że nic tu nie spalę, bo wiecie, z moimi zdolnościami to wszystko jest możliwe. I mam wodę. O, to też jest coś wyjątkowego. Nie wiem, ile potrzebuję tej wody. Kurde, chyba za dużo wlałem. A, dobra. Tak jak wspominałem wam, <clears throat> tak jak majówka była bardzo fajna, tak ostatnia jej część, czyli sobota i niedziela, zapowiada się dosyć kiepsko.
Okej. Coś tu się dzieje. No i tak to się prezentuje. Tutaj się gotuje coś. Tutaj się gotuje nasza woda. Możecie się śmiać ze mnie, czemu taka kawa? Czemu taka kawa? Bo ja nie piję kawy. Generalnie przez moje żołądkowe problemy kawy pić nie mogę. Pozostaje mi jedynie inka. Cóż zrobić? No takie życie mamy. Niestety. I daniem głównym dzisiejszego dnia, proszę Państwa, będzie zupa domowa babcina od mamusi. Tak jest. Nie wiem, czy tylko ja zwróciłem uwagę, że kiedyś taką jedną zupką pseudochińską można było się w zasadzie najeść. Ale jakiś czas temu zauważyłem, że kubatura tych zupek bardzo się zmieniła i bardzo spadła. W tej saszetce macie teraz, uwaga, zaraz wam powiem, gdzie to jest napisane. Chyba 60 gram, nie umiem teraz tego znaleźć na tym opakowaniu. Gdzieś mi to zaginęło tutaj. W gąszczu tych wszystkich informacji, ale 60 gram. 60 gram makaronu i przypraw. To jest po prostu jakaś masakra. Dobra, coś tu się już dzieje. O proszę. Tu sobie zalejemy kawkę. On jest lepszy od tamtego chyba mojego wcześniejszego garnka, bo on nie ma śliskiej powierzchni. On się nie przykleja. Znaczy nie przykleja, Boże, nie ślizga. Tak jak tamten. Stoi zdecydowanie pewniej.
Dużo bardzo motorów tu jeździ. Cały czas ktoś przejeżdża. Non stop. Co się stało? Co się stało? O! No. Zupa eksplodowała. Zupa eksplodowała i wykipiała. Taram. No, także no Master Chef to ja nie będę. Okej, damy to tu. Przydałoby się to powycierać czymś. Najważniejsze śmieci. Nie śmiecimy w lesie, to są kubu na śmieci, więc spokojnie. Jest to gdzie wywalić. Zupa generalnie nie ma smaku, bo <laughs> zrobiłem ją w zbyt dużej ilości wody. Mam aż dwie miski z jednej zupy. Więc nie będę ukrywał, że nie jest ona wyborna. Tutaj pozostała mi jeszcze część makaronu, ale nie wiem, jak to mam zrobić, żeby... No, więc kucharz ze mnie nie żaden, jak to mówią. Więcej bałaganu niż jedzenia, ale... Mamy okno pogodowe, więc skorzystamy z tego, bo dlaczego by nie? I mamy śpiwór, i mamy, Boże, śpiwór, hamak. Będę go rozkładał pierwszy raz w życiu, więc proszę się nie śmiać ze mnie. Mam jakieś sznurki, nie wiem po co. Jakieś paski. Okej. O, jest i on. No dobra, chyba działa. Testujemy. O.
Nagle królewicz sobie wymyślił, że dobrze by było jednak patrzeć w stronę drogi i podziwiać te piękne maszyny, które tamtędy przejeżdżają, więc trzeba było zrobić korektę mocowania hamaka. Mega fajne są te paski, ja je zamawiałem kompletnie osobno na Allegro i no bardzo szybko dzięki nim można zamocować do każdego drzewa nasz hamak.
Muszę wam powiedzieć, że hamak to jest zajebista sprawa. Jedna tylko rzecz, go naprawdę można rozłożyć między szerzej rozstanowionymi drzewami. To chyba nie jest jego optymalne położenie, ale zawsze można sobie pochillować przez chwilę.
Tak wygląda świat z hamaka.
Nie czarujmy się, zupką chińską najeść się nie da, ale grochówka u Hanysów, miejsce kultowe w Zabrzu, które szczerze i gorąco polecam. Uratowała sytuację, a dodatkowo spotkałem kilku znajomych, których serdecznie pozdrawiam i do następnego.